Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Castle Story, nazywam się SafeMod. Dzisiaj wracamy do naszego świata zielonych, <laughs> zielonych, what the fuck, żółtych ludzików. Oczywiście Tao, jak zawsze, bezrobotny człowiek, który nam... Człowiek, dobra, bez, bezrobotny glut, który nie chce w ogóle pracować, bo on uznaje, że praca nie jest dla niego. Dla ludzi z jego wykształceniem roboty tutaj nie znajdzie. Dlatego też on powiedział, że on tu pracować nie będzie, nie będzie poświęcał swojego cennego czasu na takie coś przyziemnego jak praca. Miejmy po prostu to zawsze w pamięci. Tao jest the best. Najlepszy robot, jakiego kiedykolwiek moglibyście dostać. Prawdziwy Polak. Tak. Dobra, więc tutaj montujemy oczywiście wszystkich ludzi pod obronę, bo teraz fale będą przychodziły do nas troszeczkę częściej. Tak, teraz zobaczymy, czy w ogóle tutaj damy radę. Pracują dwie osoby już przy budowie, dwie osoby tylko w kopalni. Przy krysztale dostaniemy kolejnego ludzika. Więc wezwijmy sobie zwykłego na razie. Wow, nawet drugiego możemy sobie wezwać. Bardzo fajnie by się to... Tak, możemy tego jeszcze wezwać. Czekajcie, teraz zobaczę, bo może się przewidziałem. Nie, nie możemy. Mamy sześćdziesiąt procent na kolejnego ludzika, więc będziemy musieli chwileczkę odczekać. Naprawdę nie jest dużo. Spokojnie damy sobie z tym radę. W międzyczasie tu nam się wybuduje nasza twierdza, która będzie nas chroniła przed atakami mobków, wszystkich, które tu będą na nas leciały. Tutaj, jak widzicie, mamy takie specjalne podpory. Po co je w ogóle robiłem? Tak się, tak się pewnie zastanawiacie. Gdyż dzięki nim będę mógł postawić za chwilę podłogę na tym wyższym piętrze, więc dociągniemy te klocki jeszcze wyżej. Tak, odwrócimy się i tu pociągniemy te klocki dalej. Oj, przepraszam ciebie, ale troszeczkę mi przeszkadzasz. I tutaj kolejny raz. Ok. Tak o, tutaj przydałoby się te schody pociągnąć jeszcze poziom wyżej. Jednakże nie wiem, czy w ogóle to jest sens, czy nie wysłałbym Tao, wielkiego robotnika, żeby to zniszczył. Tao, rozwalaj. <laughs> I to by było na tyle z pomocy naszego Tao. Tak, Tao powiedział, że będzie rąbał... U, pójdzie? Faktycznie? Ej, ludzie, ja już miałem wrażenie, że on chce pójść pracować. Bym się aż zdziwił, wręcz wam powiem. No kto jak to, ale Tao, ty byś poszedł robić. No nie przesadzaj, ty nie jesteś od tego. Seriously. Dobra, co to możemy jeszcze w ogóle wyprodukować? Ze struktur zostało nam tylko stworzenie katapulty, co jest nam niepotrzebne całkowicie, drabinki też niepotrzebne oraz hmm, światła takiego większego. To moglibyśmy postawić w tym miejscu. Tylko oczywiście musimy tego wysłać jakiegoś kolesia do pracy. Więc ty, jako bezrobotny człowiek, przynajmniej na razie, jak ja się patrzę, lecisz tutaj pracować. Na tym etapie już możemy zająć się budową dachu. Dachu, tak to nazwijmy. Więc wchodzimy znowu w tryb budowy, znowu w belki, prawe myszki i teraz budujemy belki w ten sposób, żeby na ich podstawie móc postawić sobie tutaj zaraz podłogę. Ja mam nadzieję, że w ogóle pamiętam, jak to się budowało, bo wiem, że z tym trochę problemów kiedyś było, przynajmniej w tych wersjach beta, beta, alfa i tych wszystkich innych. Ludzie mieli problemy z położeniem właśnie tej podłogi. A to zaraz się przekonamy, jak mi to wyjdzie. Ok. Będę chciał tak samo jeszcze rozwalić ten tutaj, te schodki, które postawiłem. Gdyż uważam, że one są tutaj nam całkowicie zbędne, więc ty, jako prawdziwy pra- pracownik, pójdziesz tutaj to zniszczyć. Więc on zniszczy to i kolejne klocki też. On będzie właśnie zajmował się od rozwalania ich. To chwilę trwa, to faktycznie nie jest tak, że klikniemy i czasami to się tam rozwala, ale tak samo nie jest źle, wam powiem. Idzie to w miarę sprawnie. Atos, nie blokuj się, zostaw Tao w spokoju. On jest wyjątkowy, on się może obijać, ty się obijać nie możesz, ty masz pracować. Dobra, więc ten koleś tutaj będzie powoli, systematycznie te klocki nam rozwalał, a tutaj jego kolega będzie oczywiście zajmował się budową, bo ktoś to musi wybudować. Tak, ktoś to musi zrobić, niestety. Takie jest życie. On tutaj dojdzie do końca i mam nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzi. Bo nie wiem, jak ten fragment chce wybudować, bo troszeczkę golał ten kawałeczek, wam powiem. Okej, tutaj jest w porządku. Przesuń się troszeczkę w tył, mości panie. I rozwalaj kolejny fragment. To ma być zniszczone, bo tutaj jest w ogóle całkowicie bez sensu. To brzydko tutaj się prezentuje. Tak, Tao, ty jako prawdziwy człowiek pracujący pójdziesz sobie tutaj zrąbać drzewko. Oczywiście ci się nie uda, zginiesz sobie przy tym, bo zaraz tutaj przyjdą mopki, cię, cię zabiją, ale kto by się tym przejmował? Ty jesteś człowiek, który ma właśnie tutaj paść, bo jesteś przykładem tego, czego w tej grze być nie może. Każdy pracuje, a ty się obijasz. Tak to właśnie teraz wygląda. A tak być tutaj nie może. Każdy ma chorować, zachorować się. Oczywiście prócz wojowników. Oni mają przerwę cały czas, tylko jeśli ktoś do nas podejdzie, to oni wtedy ruszą swój tyłek i zaczną nas bronić. E, ile? dziewięćdziesiąt jeden procent, więc jeszcze troszeczkę nam brakuje. Więc w tej partii nam się tego nie uda uzyskać z tego wynika. Okej, już powoli się szykujemy. Zaraz to będą nas atakowali. Kolejne starcie to już będzie. Tutaj, czekaj, postawię jego może w, z tej strony. I wezwijmy wszystkich ludzi. Chodźcie do nas. To, to, co ty, co ty? Ty jesteś prawdziwy wojownik, ty tam będziesz czekał.
Ej, ty, ruszaj tyłek, co ty kurde? Ej, ty jesteś normalny pracownik, ty masz, ty masz uciekać. Kurczę, nie chcę stracić tutaj kolesia jednego. Ej, ruszaj tyłek, uciekaj. Uciekaj, ruszaj się, szybko. Jeszcze czterech przeciwników mamy. Ten zaraz powinien tutaj zwiać. Oczywiście nie, nie, nie. On oczywiście sobie... Nie, on nie potrzebuje uciekać. Nie, on nie potrzebuje. Okej, zaraz będę rozwalał wejście, ale chyba, że damy radę ich tutaj rozwalić. Nie, on wleciał do środka. Ty, chłopie, czemu nie bijesz się? No dobra, nieważne. Ważne, że wszystko tutaj wygraliśmy, więc wysyłamy was z powrotem do pracy. A ty zajmij się tutaj dalszą budową. Ta oczywiście przeżył, bo to jest nin-, on jest ninja, on tutaj nic nie potrzebuje, on sobie zawsze da radę ze wszystkim. Tak, oczywiście jego woreczek magiczny wrócił do, wrócił do nas. Nie wiem w ogóle skąd ten woreczek on ma, po co mu on jest, ale to mniejsza z tym. Ciągle dziewięćdziesiąt jeden procent, kurczę, nie wiem dlaczego aż tyle. Znaczy nie wiem czy, czemu ciągle jest to dziewięćdziesiąt jeden procent, chociaż i tak się jak tutaj nic nie mamy z tego, no ale dobra, mniejsza z tym. Yy, ile tutaj jest? Trzy osoby tutaj pracują. Timmy, Gato oraz ty jesteś Roach. Mm, jak to brzmi? Roach. U, gdzieś mam jakiegoś obiboka. Kto się obija? Ja cię widzę, gdzie ty się chowasz? Co to ma znaczyć? Nie ma obijania się, nie jesteś Tao. Nie możesz się obijać. Dobra. Do harówy, do wykopywania idziesz, tak. Nie ma kurczaczki, już chciał się obijać jakiś chłop. No bez przesad. Nie jesteś Tao, nie masz takich możliwości, nie masz władzy. O, widzę, że nam drewna będzie zaraz brakowało. Więc jednego z was wyślę tutaj do cięcia. Więc postawimy tutaj sekcję drwala, tutaj i ciebie tutaj przypiękniemy. Chodź tutaj, no. No chodź, jeku, cię będziesz prawdziwym drwalem. Tao, chcesz być drwalem? To jest pytanie oczywiście, jak nie chcesz, to nie musisz. Pamiętaj o tym. Jak wiesz, ja ci nie będę zmuszał, no coś ty. Jak nie chcesz, nie musisz pracować. Dobra, idź do pracy, ty tak samo. Yy, to usunę, bo kurczaczki to chyba blokuje nam tutaj graczy, z tego by wynikało. Timmy i Tao się zebrali i oboje się obijają. Ty też tutaj skoczysz do, do, do tej sekcji, ale pracować nie będziesz, bo przecież ty nie będziesz tutaj sobie niszczył swoich paluszków. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj damy do czegoś wybudować. Hmm. Ty co, tak postawimy więcej tych sekcji do odkładania itemów. Jak widzicie, mamy strasznie dużo już tych bloków, więc czas najwyższy dać więcej osób do budowy, gdyż i tak czy siak tych bloków mamy zbyt dużo, więc nie jest potrzebna mi taka wielka grupa odnośnie zbierania. Tutaj damy sekcję odkładania itemów. Tu i po drugiej stronie również, w miarę symetrycznie w tych samych miejscach. Koło ogniska to będzie leżało nam. I jednego kolesia z tych, jak oczywiście skończy tę swoją pracę, wyślemy do tej sekcji. Otóż ciebie, czyli Atosie będziesz zajmował się tą właśnie zacną dziedziną. Okej, ty uciekł gdzieś nie wiadomo gdzie. Okej. Tu, tutaj miałeś pójść, wiesz o tym. No to idziesz. Patrzcie, widzisz, zablokował się chłop. Tak, już poszedł troszeczkę dalej. Jest, da radę, da radę, tak. Atos, złaź stąd. Złaź, złaź, złaź. Tak, teraz ty blokujesz go. Atos, Atos, ty ciągle masz jakieś problemy. Postawimy ciebie w tym miejscu. Atos, złaź stąd. Złaź. Mówię ci, złaź stąd, bo zaczynasz troszeczkę już irytować. I idziesz tutaj na tą, ta sekcja jest twoja. W prezencie tą sekcję dostajesz od nas. Powinieneś się cieszyć, a nie tutaj teraz po prostu robisz jakieś dziwne tutaj gierki. Urządzasz. Dobra, więc przejdźmy do budowniczych. Tak, tutaj jak widzicie mamy postawiony już ten cały nasz murek, co to budowaliśmy ostatnio. Teraz tak, tutaj to mieliśmy rozwalić, a to zaraz zrobimy też. I wybudujmy tutaj jeszcze po długości te belki. One nam zaraz pomogą w wybudowaniu podłogi, ale zaraz wam dokładnie będę tłumaczył po, powoli, powoli o co kaman z tą podłogą. Mm, nie, podło- nie położę tutaj jeszcze jednego, serio? Oj, to źle chyba będzie. A zaraz zobaczymy. Yy, chcę wybudować jeszcze to. To jest właśnie nasza podłoga, na której będą mogli chodzić nasi ludzie. To wybudujemy na tym. Dokładnie na tych wszystkich będzie ta podłoga wybudowana. Tak. Oj, jakiś kurczę, strasznie wysoko to wyszło nam. Nie o to chodziło. Nie, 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 nie. Niech pierwszy zaraz zajmą może tamtym w budowie, a pójdzie przez przejdę dopiero dalej. Kurczę, nie wiem, czy mogę tutaj więcej raz przypisać. Dobra, Atos, pójdziesz już tutaj też pracować. Ja, właśnie, wiecie, największy problem jest z tym, że ja nie wiem, czy oni sobie tutaj poradzą w ta taką ilość osób. Więc tego wyślę do innej sekcji budowniczej. Mogę mieć dwie sekcje budowniczych? Chyba nie. Dobra, więc tutaj wybudujemy ogólnie coś całkowicie innego. Więc tutaj będzie takie oto takie wejście. O, ja mogłem troszeczkę to inaczej postawić. Tutaj widzicie? Tutaj też będę miał teraz problemów z tym położeniem. Chyba że zrobimy to właśnie w ten sposób. Czy tylko ten fragment zrobimy takiego murka.
Okej. I ciebie też wyślemy do tej sekcji. A to się nas zacny. A to chyba rozwalimy. Tak, te dwa blocki, te dwa klocki rozwalimy. Czyli ty chodź tutaj i zajmij, zajmij się niszczeniem tego. Pick up i pick, i pick down. Tutaj. Będziesz przenosił z jednego miejsca na drugie. No down. No zrzucaj to. Tą skałę. A dobra, dobra, wiesz co? Idź może lepiej pracuj, bo chyba nie poradzimy sobie w ten sposób. Tutaj razem.
Bobby.
Tutaj na górę ktoś ma robić, a czemu wszyscy zajęli się budową wszystkiego wokoło, a nikt nie zaczął robić tego na samej górze, co ja kazałem wam na samym początku. To jest ważniejsze, ludzie, naprawdę uwierzcie w to, pierw lećcie na górę, później zajmujcie się takimi pierdółkami, co tam robiliście teraz przed sekundą. Dobra, to też tutaj położymy. I zaraz zajmiemy się budową <laughs> ho, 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 tych desek. No właśnie. Z deskami na najlepszy powiem, nigdy tego już nie budowałem, ale zaraz damy sobie radę. Dobra, w ten sposób właśnie to będziemy teraz stawiać. O. Właśnie tak. Oj, to jest poziom niżej wyszedł nam. Poziom niżej nam wyszedł. Tutaj chciałem, na tym poziomie. Jak widzicie, właśnie to są problemy troszeczkę z tym układaniem. Ale mam nadzieję, że później to jakoś się nam tutaj unormuje w kolejnych update'ach. Będzie to działało troszeczkę bardziej sprawnie. Okej, więc to zablokujemy, a ty oczywiście blokujesz, więc chodź tutaj na sam koniec. Jako ochrona. Jak postawimy tutaj wokoło te drewno, to oczywiście będą sobie już lepiej z tym radzili. Na razie mają problemy. Ej, wiesz co, ty musisz zejść, bo ty chyba nie wiesz, co masz z tym zrobić. Tak mi się coś wydaje teraz. Yy, odłóż to tutaj, na przykład, jak, jak nie wiesz, co masz z tym zrobić. Tao! Tao, ty pracujesz! Nie. Tao? Tao! Was jest dwóch! Mamy dwóch leni teraz. A Tao! Nie, on się przynajmniej rusza. <laughs> Oj, ojku. Dwóch leni dostałem. No bez przesad. Dobra, idź kopać też tego gnika. Możecie wyjść do tych dalszych kopalni? Nie, to chyba nie ma większego znaczenia, jak mi się wydaje. Drewna. Hmm, nie mam drewna, właśnie. Więc przeniesiemy tą strefę w takim razie, czyli tutaj przeniesiemy to w ten sposób. Położymy to w tym miejscu, na tym dużym kawałku. Zwiększymy strefę. O, w ten sposób i wyślemy was tutaj wszystkich do roboty, gdyż i tak jak się obijacie. A ty zajmiesz się budowaniem większej ilości miejsc pod odkładanie surowców, bo tutaj też potrzebujemy właśnie zwiększonej ilości tego. To rozwalmy jeszcze i tutaj kawałeczek dalej to będziemy budowali. Dobra, tu i znowu jeden klocek odstępu, żeby to miało, żeby to miało rączki i nóżki.
Tu i... Eee, coś skopałem? No, skopałem. Tu. I, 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 i. Eee, dobra, w ten sposób. Ale tego nie, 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 nie wybudujesz, bo będziesz musiał zaraz uciekać, więc już was wszystkich tutaj wzywam. Uj, drzwi nie zrobiłem. Zapomniałem o drzwiach całkowicie. Eee... Gato, gato, chodź tutaj. Chodź pracować! Jacia! Jeszcze tutaj mi się przyblokujesz. Dobra. Strażnik, wyjdź tutaj, na zewnątrz. Pilnuj przy wejściu w takim razie. Bo widać, że tutaj będą problemy. Będą wielkie problemy. Jest pięć osób tutaj na nas leci. Jeszcze pięć mobów mamy do pokonania. Mamy więc więcej murów, więc to już jest zaleta. On tutaj chroni wejście, więc sobie tutaj poradzi. Łucznik go z góry chronił. Mam nadzieję, że wytrzymasz. Wytrzymaj, nasz dzielny wojowniku. Jest, dobra. Wszyscy są pokonani, więc bardzo o to właśnie nam chodziło. Ja! Lećcie! E, ty leć tutaj. Ścinać. A ty zajmujesz się stolarką. Okej, może być. Więc teraz zbudujesz nam to jeszcze ochronę. Dobra, jak mówiłem, chciałbym się tego troszkę pozbyć, tak szczerze mówiąc. Wiecie co? Usunę tutaj wszystkie te itemy, żeby się one nie składowały już. Więc jak tego się pozbędziemy, to będziemy mogli to już całkowicie wtedy usunąć. Refresh możemy zrobić na tym. Dobra. A to jest Tao, a Tao nie, nie będzie pracował nam, oczywiście. E, więc w takim razie, kto te może nam te pracować? Któryś z was zaraz tutaj przejdzie, tutaj nam troszkę po, pomoże. A to jest jeszcze jest Timmy, jeszcze Roach tutaj schował nam. Roach, tak, Roach. Więc ty spróbuj to jakoś usunąć. Dasz radę? A, jest to stukał i to zniknie. Okej, dobra, może być. Chcę też zbudować większy mur do przodu, żeby troszeczkę, troszeczkę wiesz, wiecie, ten łucznik miał większe szanse na zabijanie mobów. Dobra, teraz y, sekcja budowniczego. Y, nie te klocki, tylko te bloki chciałem te postawić. I pociągniemy ją do przodu w ten właśnie sposób. Tak, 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 tak. I tutaj jeszcze pojedynczy klocek w tym miejscu. I ty się właśnie tą sekcją teraz zajmiesz. Jesteś już sam, więc możesz teraz spokojnie znaleźć czas na to. E, jednego z was przerzucimy, Atosa, też do budowania, gdyż chciał, chciałbym, żeby on się zajął górą tym, tymczasem w rozbudowie.
Bo to też trzeba wbudować, tutaj też mamy zaznaczone te tereny wszystkie do rozbudowy. Zobaczymy, czy on sobie da z tym radę. E, nasz ochroniarz pójdzie naprzód. To, a dam ci szansę, będziesz budowniczym. Cieszysz się? Hehehe. No dobra. Ty pójdziesz, kurczę, nie wiem, gdzie cię będzie stał w tym miejscu, po prostu będziesz tutaj udawał, że rąbiesz drzewo na przykład. Ech, kurczaczki, co ja mam z tym jednym kolesiem? Okej, tutaj jest wszystko w porządku. Mamy trzech bezrobotnych, czyli akurat to oraz ci nasi dwaj. Więc jest okej. Ci pracują tutaj jak powinni. Tu jest wszystko w budowie. Brama jeszcze ciągle jest niewybudowana, ale chyba teraz ją stawiasz. Tak. Teraz stawiasz bramę. Bardzo fajnie, Tao. Się spisujesz. Jestem dumny z ciebie wręcz. Timmy! Czemu Atosa blokujesz? E, odłóż ten blok. Odłóż go. Nie cwaniakuj z nim, dobra? Jak widzicie, gra ma jeszcze troszeczkę problemów. No ale... No ale, właśnie, no ale, co to możemy na to bardziej poradzić? Eee, kurczę, potrzebujemy drewna. A drewna nie ma? Nie, jest drewno. Tam. Więc powinno być w porządku. Wyślemy to jeszcze ciebie. Ciebie też wyślemy do drewna. Żebyś go więcej ścinał, bo bardziej zbierał. A to też lecisz do drewna w takim razie. Skoro nie wiesz, co masz robić. Timmy, ty udajesz, że jesteś budowniczym dalej. Masz tą górę budować. Czemu ty się obijasz i nie chcesz w ogóle jej zrobić? Więc w takim razie, skoro jej nie chcesz robić, zajmij się rozwalaniem tych oto bloków. A skoro i tak jak już nie mamy tutaj, nasi ludzie nie reagują na nas, to stworzymy sobie więcej łuczników. I postawimy ciebie w tym miejscu. Ale mówię, chciałbym tą górę jeszcze wykończyć w miarę sensownie, bo to nam się przyda, uwierzcie mi. To nam się bardzo by przydało. Chyba zrobimy to w ten sposób. Usuniemy te fragmenty do budowy. Te wszystkie fragmenty do budowy usuniemy. I każemy mu jeszcze raz to wy-, wybudować. Wiecie, może coś się zablokowało i temu on nie wie w ogóle, o co nam chodzi. W ten sposób, dobra. I ty, Timmy, albo ty się zajmiesz, a to się tą budową. Więc masz wziąć drewno, to nie jest skomplikowane. Bierzesz drewno i lecisz na samą górę postawić te belki. Okej, załapał, o co nam chodzi, więc bardzo fajnie. I postawimy więcej belek w takim razie w tych miejscach jeszcze wszystkich. E, tu, tu, e, tutaj nie, tu postawiłem źle. Jeszcze raz. Tutaj belka ma powstać. Nie denerwuj się, Safe. Spokojnie. Czemu nie mogę te belki postawić w ogóle? Tu ogólnie jest jakiś problem z tą belką, żeby ją tutaj postawić. Dobra, mniejsza z tym. Tu belka może powstać zawsze.
Hm. No właśnie. Bądź mądry i pisz wiersze, o co tutaj w ogóle kaman. To powinno tutaj działać poprawnie. Nic go nie blokuje, nic ani nic. O jest, dobra, ustawiło się, ale się nie połączyło razem. Nie wiem czemu. A brakuje, brakuje jednego klocka jakby im. Brakuje, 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 tak. Tak, save, oczywiście.
Luga.
O, ale mogę postawić tutaj blok, blok taki. Więc dobra, zrobimy tutaj blokiem. Ok. Więc wokoło jest to postawione wszystko. A to coś tutaj zrobił. Czemu ty to z, z dołu stawiasz? A to się... No bez przesad. Co to ma być? Tam nie było pewnie, kurczę, projektu na dół. Ech, dobra, mniejsza z tym, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Nie denerwuj się, safe. Będzie w porządku. Atos. Żyjesz? Żyjesz. Dobra, rozwal to. Tak, teraz będę musiał to rozwalić. Ty też weź mu pomóż to rozwalić. Bo widocznie sobie tutaj nie radzi za bardzo z tym. W ogóle chyba sobie z niczym nie radzi. Okej. I teraz na górę idziesz budować. Wiecie co? Zrobimy to chyba w ten sposób. Sekcję budowniczą usuniemy i postawimy ją tutaj jeszcze raz. Sekcja budownicza. Tak. Za, zatrzymaj Atos i Timmy.
Luga.
No. No. I co? Nie dacie rady tutaj wejść oczywiście. Patrzcie. Wchodzicie na górę. Stoicie już w tym miejscu i teraz możecie to postawić. Super po prostu. Chyba, że czekajcie, chyba, że to się zawala i temu to nie chce tutaj powstać. Czekajcie, spróbuję zrobić to w ten sposób w takim razie. Tu i widzicie? Dali radę. Czyli tutaj wiedzą, o co nam chodzi. Więc oni tych bloków nie chcą postawić, bo boją się, że one się zawalą. Dobra. Więc już mniej więcej to rozumiem, o co tutaj w ogóle kaman z tym. Czyli tak, to zrobimy. A tu postawimy klocek. To da radę utrzymać się? Chyba tak. Teraz zobaczymy z resztą. Tu zrobimy w ten sposób. Te będą bloki w ten sposób postawione. Tak, tu będzie blok w ten sposób postawiony u samej góry. Dokładnie w ten sposób. Tutaj też. I tutaj też ciebie postawimy, a z dołu będzie klocek. I co? Zrozumiecie teraz, o co mi chodzi?
Zaraz zobaczymy, czy oni w ogóle teraz będą wiedzieli, o co mi tutaj w ogóle, come on. Dobra, ten niesie belkę, więc już jest fajnie. Postawi pewnie belkę w tym miejscu. Ten niesie kolejną belkę, postawi może w kolejnym miejscu. A, tutaj postawił belki, okej, te postawił chyba jeszcze wyżej. Poziom, okidoki. Więc dobra, już tutaj powoli zaczynam rozumieć tą mechanikę. Czyli maksymalnie klocek obok, gdyż on jest złapany w tym miejscu. Więc nie mamy możliwości postawienia tego w inny sposób. Ciekawe, jak w ogóle zrobię ten dach u góry. Czy w ogóle dam radę go zrobić, czy będę musiał postawić jeszcze belki wokoło, wokół naszego kryształu, żeby tutaj mogło to powstać faktycznie. Ale bardzo ładna grafika, prawda? Musicie to przyznać, że grafika jest po prostu bardzo przyjemna. I faktycznie tak to jest montowane zazwyczaj. O, jest! Powstał, jak tutaj widzicie, klocek tutaj postawiliśmy i od razu mógł postawić tą belkę w tym miejscu. Więc to jest naprawdę bardzo realistyczne. Dobra, teraz tak o. Ty jako ochroniarz nasz kolejny powstaniesz w tym miejscu, ty staniesz w tym miejscu. Dobra. Tutaj przejdźmy jeszcze w sekcję budowniczą i dobudujmy te fragmenty. Tak, wiem, wiem, wiem. Zaraz będziemy musieli się chronić. Ale to za chwilę się tym zajmiemy. Czekajcie. Tutaj po całości ten niech tutaj postawię. Wszyscy wracać! Ja szefuncio wam kazać. Lubicie żyć, to wracajcie. A ty tutaj staniesz zaraz na obronie. Dla... Będziesz tutaj chronił wszystkich moich ludzi. Blokuj wejście. Nikt przez ciebie ma nie przyjść, pamiętaj o tym. Masz tutaj dzielnie bronić wszystkich. Okej. Wszystko na razie jest w porządku. Nasz tutaj Poros chroni, nasi łucznicy Nemo oraz Sylvain dzielnie tutaj walczy, niszcząc wszystkich naszych przeciwników. Jak widzicie, łucznicy są the best. Po prostu jeden strzał i ludzie padają. Okej, wszyscy już padli, więc standardowo wy lecicie do kopalni. Wasza grupka w tym miejscu leci ścinać drewno, a wy w stałej brygadzie zajmujecie się tym. Jak oni polecą? Dobra, nieważne zresztą. Tao, ty żyjesz! Ty naprawdę żyjesz! Zaraz tu założysz pewnie worek pokutny na głowę, tak. <laughs> Ojojku. Oj, już jest szósta fala. Ej, nawet nie wiedziałem, że to taka fala już jest. Nawet nie wiem, jak czasowo teraz stoimy w takim razie. Oj, Tao tutaj jest nawet jeszcze raz, się pokazał nam. Tao i Aros tutaj. Okej, spróbuj to rozwalić, bo ty będziesz bardziej pracowity. Tak, ty jesteś pracowitym, Tao. Więc bardzo fajnie. Mogę w ogóle wam zmienić nazwę? Nie da się, niestety. Szkoda troszeczkę.
Bo byłoby to bardzo przyjemne, bo mógłbym im nadawać nazwy, prawda? Wtedy bym mógł faktycznie jakoś ich sensownie ponazywać, żeby to miało rączki i nóżki, a tak to niestety nie mam takiej możliwości. Timmy i Roach, wy mieliście iść do kopalni. Tak, what the? Dobra, zrobiłem szybkie sprawdzenie, ile mamy już czasu. Jest ponad dwadzieścia siedem minut, więc w tym miejscu będziemy kończyli ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie oczywiście o łapce. W takim razie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polećcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!